Teraz chyba zaczynają się schody. Tak, zdecydowanie. Docieramy już do końca. Ale oczywiście właśnie nie będzie tak łatwo.
Pułapka. Przed nami.
Tutaj mamy jakieś badziewie łatwopalne.
Natychmiast.
A, Mabari! Trzeba się ich pozbyć. Wynne. Do kurwy nędzy, a ty gdzie?
Tak.
Ładnie, zabity to teraz tu stać, idioci.
Jestem.
A może Wynne wezmę do tego.
Natychmiast. Jak sobie życzysz? Natychmiast.
Aha, dobra, tak to się skończyło.
Gotowa do drogi. Jak sobie życzysz?
Zablokowany. Da się go tak zabić. I nawet ja zawsze go tak zabijam.
Broń się! Cokolwiek powiesz. Przemoc nie jest jednak rozwiązaniem. Tam. Och, pięknie!
O, specjalne strzały trafiają. Tadam! Wynne dostała level.
Broń się!
Najważniejsze to było wytłuc tamtych magów. W sumie możemy zniszczyć zaporę, żeby było lepiej.
Zmusiliście nas do tego. Nigdy nie lubiłam tej części.
No dobra. Jakoś się udało. Wyn masz level. Do magii. Paraliż. Ok, ok, ok. Jakby tutaj walnął kulą ognia, jakbyśmy przez to przychodzili, byłoby nieźle. No dobra. Jakoś trzeba teraz tych wywabić. Jej, chodźcie tu. Chodźcie do mnie, chodźcie.
Robi się.
Kolejny crash, jak miło ze strony tych błędów. Dobra. Zobaczmy, co się da zrobić. Jest tam jakiś mag? Był? Chyba był. Tak mi się wydaje. O, jest.
Jak chcesz.
No dawaj, chodź tu. I będzie tak stał.
Staraj się nie wyglądać jak zające.
Dobra, wy się teraz zatrzymać, bo byście ruszyli tam z wielką chęcią.
Czuję, że coś się zbliża. Zaczynajmy.
Dobra, teraz tego trzeba potraktować.
Moja magia wszystko sobie z nimi poradzi.
Dobra, sądzę, że można jakoś bić.
Nie możemy pozwolić!
Ta, Ogren. Oczywiście sobie poradzisz. Wierzę w ciebie i w twoje możliwości.
Będzie łatwo.
Nie ma rzucania zaklęć. Dobra. Magowie zabici. Oczywiście miksturki Lyrium przy sobie mają, które nam też się przydadzą.
Jak chcesz.
Szkoda tylko, że małe.
Robi się.
O, ten ma taką średnią. Topór nam niepotrzebny. Zapis.
Tak. Tak, oczywiście. Cokolwiek powiesz.
A, zasraniec.
Natychmiast.
Leliana, strzelaj.
To wszystko, na co cię stać? Twórca miej nas w swojej opiece.
Dobra, kogo my tu mamy? Mag? Mag? Ta, był mag jakiś. I oczywiście udało się podpalić mu ten syf. Więc my wyjdziemy sobie spokojnie stąd. Poczekamy, aż oni sami przylezą. O, zasrańce jedne.
Robi się.
Jak nie ma rzucania czarów, to nie ma. Ta, na tą baćkę.
Naprawdę ci się wydaje, że masz szansę? Zaczynajmy. Robi się.
No cóż mam rzec, wkurzający. Na szczęście wystarczy mieć odpowiednią taktykę. Tu jest zamknięte chwilowo i się nie dostaniemy chyba.
Pozwól, że ja to zrobię.
A nie, jednak się dostaliśmy. Wiem, że tu klucz się zdobywa w następnej sali do tego pokoju, ale...
Zaczynajmy.
Trochę złota. Tarcza magistra. O, nowy wpis. Kolejny przedmiot jakiś imienny. Ile my tych przedmiotów zdobyliśmy? No trochę. Ale patrzcie, ile jeszcze jest. I nie wiem, gdzie się wszystkie zdobywa. Od razu uprzedzam. Wiem, gdzie się, no, zdobywa tam jeszcze pewnie jeszcze ze dwa zdobędziemy. Dobra, był zapis, autozapis i teraz jest zwykły zapis.
Nie wiem, jak ci się udało przetrwać tak długo. To szczęście czy opatrzność? Nieważne. Tego nie przeżyjesz!
Tego nie przeżyjesz. No, zobaczymy.
Zaczynajmy.
Wkurzają tymi kulami ognia. Wycofamy się tutaj.
Tak też zrobię.
Niech tylko pojawią się nasi magowie. Jest.
Jasne. Uważaj lepiej!
Ogren z najemnikiem walczy.
Jako
<laughs> Nie ma rzucania zaklęć, już mówiłem.
Dobrze nam poszło.
O, bez głowy nie jesteś już taki mocny. Dalijska bateria. No ciekawe. Tak, klucz do sypialni już go nie będziemy brali, bo sypialnia w końcu otwarta jest. Chociaż nie, weźmiemy go, bo może coś się odblokuje. Nigdy nie wiadomo. Nie, nic. No dobra. Pozbyliśmy się przywódcy tego motłochu. Więc wychodzimy stąd i już nie wracamy. Oczyściliśmy uliczki. No to idziemy oddać wszystkie questy i zmierzamy do Willi Hołów. Trzeba im trochę nabruździć w końcu. No, co jest? Gdzie jest kantorka?
Magia istnieje po to, by służyć człowiekowi, a nie władać nim.
Błogosławieni stróże pokoju, obrońcy sprawiedliwych.
Wykorzystują przeciw jego dzieci.
O właśnie. Dobra, zadania wykonane.
Przyjmą oni imię Male.
Mamy jeszcze jakieś? Nie. A nie, jeszcze mamy jedno zadanie do wykonania, nim pójdziemy.
Nie zaznają spokoju ani radości.
Wykonać zadanie z hołami. Znaczy za główny quest się weźmiemy, o.
Klient jest bardzo zadowolony. Odwiedź mnie niedługo.
Zapomniałem o zadaniach dla R. Dobra, kolektyw magów. Mamy tak. Drobne przysługi, nieregularni Blackstone'a. Znajdź dezerterów i Znalazłeś dezerterów i rozprawiłeś się z nimi. Kto nie smaruje ten, dostarcz listy z podziękowaniami do 5 zakapturzonych. No to jeszcze jeden nam został. I powiadomienia o śmierci. Jedna siedzi w Redcliffe. Niestety, aha. Jedna w Redcliffe, nad jeziorem Kalenat dostarczyliśmy już chyba z tego co pamiętam.
Albo i nie. Dobra, to pójdziemy od razu wykonać zadanie dla R.
Magia istnieje po to, by służyć
To będzie ostatni raz, kiedy opuszczamy Denerim. Na chwilę musimy skoczyć do lasu Brecilian i skoczymy jeszcze do Redcliffe i nad to jezioro Kalenat. Żeby... Dobra, ruiny. Skraj lasu. Las to chyba będzie w lesie. Coś nas zaatakuje? Oczywiście, że coś nas zaatakuje, jak żeby inaczej. Na tym etapie gry to standard.
Czekałem na ciebie, strażniku.
Coś tu jest.
Co? Kto to jest? Krasnoludzki buntownik. Wow. Nie pamiętam już, żebym miał tą sekwencję.
Podróżujący
Tylko by się buntowali. A robić nie ma komu.
Jak chcesz.
Zestaw do leczenia ran przy sobie miał. Ten miał mały kryształ ze skazą.
Będzie łatwo.
Pod wrażeniem jestem normalnie.
Jak chcesz. Robi się.
Mniejszy eliksir uziemienia. Tutaj jest jedyne wyjście, z tego co widzę. Tak, nie miałem tej sekwencji, a przynajmniej nie pamiętam, żebym ją miał. No cóż, zawsze przynajmniej coś nowego.
Dobra, to tutaj gdzieś, <clears throat> o ile dobrze pamiętam. Tak, tutaj, tutaj. Musimy wziąć łuk do ręki.
Jak chcesz.
Z tego miejsca należy wystrzelić wiadomość D. O, no to D, dla D robimy, a nie dla R. Wystrzel strzałę ponad drzewami. Wiadomość została wysłana i dostrzeżona.
Za pomocą swych małych strzał zdobyliście sobie wrogów pośród ważnych osób. Już po was!
Czujesz?
No tak, wrogów. My lubimy zdobywać sobie wrogów. Nie, to jest Gwiezdny Kieł. Skazikrę.